Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam Wam takie zdrapeczki jak Paradiso, naddrapałam jedną linię, Mega Pensja i owocową eksplozję również naddrapałam. Wkład dwadzieścia trzy złote. I lecimy od owocówki. Owocówka z numerem siedemdziesiąt jeden i szukamy winogrono. No, czekajcie. Winogrono. I jeszcze tu jedno. Dobra. Banan. Mamy tu dwa banany. Cytryna. Cytryna jest tutaj i tutaj. Dobra. Kolejne kiwi. Kiwi mamy tu. O, jeszcze wiśnie, żeby dała. Mamy karambo. Jest tutaj karambo i tutaj. Dobra, przedostatni pomarańcza. I ostatni melon. No i niestety nic nam się tutaj nie ułożyło. Jest pusta W N D. Tak jest. To kolejna mega pensja z numerkiem dwudziestym czwartym. I szukamy tu czterdzieści cztery, dwadzieścia dwa, czterdzieści trzy, trzydzieści siedem i dziewiętnaście. A mamy trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, czterdzieści osiem, dwadzieścia sześć i osiemnaście. Kolejne to czterdzieści jeden, mega pensja, dwadzieścia pięć, cztery i siedemnaście, dwadzieścia siedem, sześć, czterdzieści pięć obok, trzydzieści pięć i dziewięć. I ostatni rządek, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć i ostatnia trzydzieści sześć. Niestety pusto S J H. To teraz Paradiso z numerkiem drugim. I lecimy dalej i szukamy słońca. Mamy słoneczko tutaj. I na końcu dalej żółw. Żółw jest tutaj i tutaj. Dobra. Kolejna to fala. Fala jest tutaj i tylko tutaj. Flaming. Flaminga mamy tutaj, tutaj. Mhm, dobra. Kolejny parasol. Parasol jest tutaj i tutaj. Ok. Kolejna piłka. Piłeczkę mamy tu. Żółwik był jeszcze tu niezdrapany. Ok. Piłka. Piłka jest i tutaj. I mamy w ostatnim piłkę. Dobra. Kolejne jest serduszko. Serduszko mamy tutaj. I mamy tutaj serce. Dobra. Kolejny jest krab. Mamy w pierwszej kraba. I w ostatniej. Dobra. Mamy wodolot. Wodolot jest tutaj. I tylko tutaj. Kolejny jest listek. Listka mamy tutaj. Ok. Kapelusz. Mamy kapelusz tutaj. Mamy tu kapelusz. I więcej nigdzie. I przedostatni jest to latarnia. Latarnię mamy tu. I ostatni to jest palma. Palma, palma jest tu i tu. I niestety nic nam to nie daje, czyli dzisiaj również H T Z na pusto. Dziękuję wszystkim ślicznie za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!